Jakie pojazdy nas czekają w przyszłości? Czy będą na przykład deskorolki antygrawitacyjne unoszące się w powietrzu rodem z filmu Powrót do przeszłości, czy do przyszłości, czy będą samochody unoszące się nad ziemią? No właśnie, dzisiaj przedstawiam wstrząsającą, szokującą wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Dzisiaj praktycznie przedstawiając ją, można powiedzieć, że to jest swego rodzaju science fiction, aczkolwiek kto wie, być może to się sprawdzi. Tak kilkadziesiąt lat temu nikt nie sądził, że komputer może się mieścić w ręku człowieka, albo że może po prostu być komórka, tak, czy smartfon, który wykonuje zdjęcia, ma połączenie z internetem, no a dzisiaj to wszystko jest dostępne. Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącą motoryzacji, dotyczącą ruchu ulicznego. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam wizję przepowiednię jasnowidza Jackowskiego dotyczącą pojazdów przyszłości. No wiemy na przykład teraz, że Unia Europejska przegłosowała kwestię, że od 2035 roku w salonach samochodowych będą sprzedawane tylko samochody elektryczne oraz samochody na wodór, napędzane wodorem. Natomiast jak będzie tak naprawdę wyglądać motoryzacja, jak nasze ulice będą wyglądać za kilkanaście albo kilkadziesiąt lat, a może już wcześniej, za kilka lat. No na przykład kwestia elektrycznych hulajnóg, to co ma miejsce teraz, praktycznie nikt tego się nie spodziewał, tak? Ja muszę powiedzieć, że akurat w moim przypadku hulajnogi, no to nie jest coś takiego nowoczesnego, bo hulajnogi jak byłem dzieckiem były, ale nie były elektryczne, tak? Nie było możliwości wynajęcia hulajnogi poprzez smartfon, poprzez aplikację, tylko były zwykłe aluminiowe hulajnogi. Pamiętam taką sytuację, jak byłem dzieckiem, to szedłem, czy tam nastolatkiem, takim pewnie, to były czasy gimnazjum, tak? Nie wiem, czy teraz gimnazjum już chyba nawet nie ma, tak? No to byłem w górach, byłem praktycznie tutaj w Zakopanem, byłem nad Morskim Okiem i pamiętam, jak spinałem się tutaj, oczywiście szedłem na to Morskie Oko, no to nie jest jakaś spinaczka i jak schodziłem, to właśnie po prostu była para młodych ludzi, którzy zjeżdżali na tej hulajnodze zwykłej po prostu aluminiowej, tak, ten przynajmniej teren po prostu, który mogli zjechać na hulajnodze, na asfalcie, to po prostu przejechali. No i to było takie wow, tak, bo człowiek patrzył praktycznie, że ja musiałem to schodzić, tak też, że inne osoby, a oni sobie właśnie na tej hulajnodze zjechali, ale wtedy ta hulajnoga ważyła po prostu z 1,5 kilo. No, wzięli ten trud, żeby wnieść praktycznie hulajnogę nad Morskie Oko, a potem sobie zjechali na tej hulajnodze. Fajna sprawa. Natomiast właśnie ostatnio jasnowidz Jackowski przedstawił swoją wizję przepowiednię dotyczącą przyszłości i mówi w ten sposób: w przyszłości będą deskorolki antygrawitacyjne, deskorolki, które będą unosić się nad powierzchnią Ziemi. W przyszłości będą pojazdy antygrawitacyjne, czyli takie, które unoszą się nad ziemią. Tutaj Jasnowidz Jackowski mówi, że będzie sytuacja podobna jak w filmie Powrót do przyszłości, tak? Jasnowidz mówi w ten sposób: nie mam wątpliwości, że te pojazdy, te urządzenia się pojawią. Tak, i tutaj mówi o tym, że już teraz w miastach jest dużo hulajnog, ale elektrycznych. Natomiast to, co zapowiada Jasnowidz, to byłyby właśnie, tutaj byłyby deskorolki unoszące się nad ziemią, a także pojazdy unoszące się nad ziemią. Można powiedzieć, że takie praktycznie rodem z filmów science fiction. Ja powiem w ten sposób, no ja nie mam jakiejś wiedzy takiej technicznej, inżynieryjnej, ale być może te pojazdy, gdyby się pojawiły, czy takie deskorolki, one by były w oparciu o kwestie właśnie dronów, o praktycznie śmigła dronów. Były takie i są praktycznie takie pomysły, takie prototypy, że właśnie tak mamy drona, to weźmiemy deskorolkę praktycznie tutaj, oczywiście ona byłaby większa, była takich rozmiarów jak deska snowboardowa i podczepić praktycznie pod to drona. No oczywiście to musi tam być profesjonalnie zrobione, no nie mówię, żeby ktoś to robił po prostu z własnym sposobem, tak, no bo to musi być obliczone masę, tak, i ile po prostu jakieś silniczki, żeby to utrzymały, ale być może w ten sposób to będzie wyglądało, tak? Będzie po prostu w ten sposób wyglądało. Widziałem też taki pomysł, to był na YouTubie filmik bodajże jakiegoś mężczyzny ze Stanów Zjednoczonych, który chciał stworzyć, jak to się mówi, po praktycznie tutaj nie helikopter, tylko właśnie dronokopter, tak, czyli po prostu podpiął takie cztery duże drony, on był w środku, tak, zbudował jakąś klatkę i się unosił praktycznie tym. No to są jakieś prototypy, które na razie po prostu pozwalają unieść się tam na kilka metrów przez jakiś określony czas ograniczony, ale pamiętajmy, że zawsze coś było kiedyś prototypem, tak? Samoloty na początku też jak powstawały, były prototypy, spadały, potem były coraz lepsze, coraz bardziej nowoczesne, tak? I do tych samolotów, z którymi mamy do czynienia teraz, być może rzeczywiście takie deski antygrawitacyjne pojawią się, czyli nie deskorolki zwykłe, tylko deski antygrawitacyjne, a kółka, które by były na przykład tam zamontowane, byłyby tak naprawdę, miałyby funkcję estetyczną, ale nie praktyczną. No dosyć ciekawa sprawa. No i kolejna kwestia to samochody też antygrawitacyjne. No, patrząc na to, jak na przykład jaki jest kładziony nacisk na brak emisji dwutlenku węgla, czy niską emisję dwutlenku węgla, na kwestię ekologii, tak? To, co na przykład teraz w Unii Europejskiej mamy do czynienia z Fit for 55, a więc ograniczenie emisji dwutlenku węgla o 55%, więc kto wie, być może rzeczywiście będą pojawiać się takie pomysły. No, jakby złośliwi czy przeciwnicy praktycznie tych pomysłów to mówią w ten sposób: jeżeli pojawią się takie samochody, to będą pięknie tutaj zmiatać całe ulice z kurzu i z piasku, tak? No bo jeżeli będzie się to unosić taki pojazd, to wiadomo, że będzie musiał mieć ogromne tutaj, tak, jak to powiedzieć, po prostu ogromne wahadła, tak, czy po prostu tutaj, żeby unosiły się i tym samym będzie po prostu wytwarzał dużo powietrza, tak. No nie <laughs> wiem, jak to będzie wyglądało w praktyce. Niewątpliwie Jasnowidz Jackowski zapowiada, że to będzie mieć miejsce w przyszłości, tak, będzie mieć miejsce w przyszłości, tak, rodem praktycznie z tego filmu, który był kiedy w latach 80., tak, Powrót do przyszłości, Powrót do przeszłości, też tam przecież była kwestia, tak, gdzie pojawiły się takie wątki. No, tam była kwestia, że ten samochód rozpędzony musiał konkretnej godziny tam jechać i po prostu wpadł w pewną czasoprzestrzeń, szalony naukowiec inspirowany czy wzorowany troszeczkę na Alberta Einsteina. Natomiast no tutaj okazuje się, że właśnie byłyby te deskorolki antygrawitacyjne i byłyby praktycznie tutaj, byłyby te deskorolki antygrawitacyjne i byłyby też właśnie tutaj te pojazdy antygrawitacyjne. No na pewno już wielu takich inżynierów pracuje nad tym, żeby to stworzyć. Też bogaci ludzie pewnie takie po prostu pierwsze pojazdy kupują, tak, czy stworzone. Na razie to są prototypy na krótki czas, ale kto wie, być może w przyszłości to będzie numerem jeden. To będzie numerem jeden, jeśli chodzi o kwestię poruszania się, jeśli chodzi o kwestię praktycznie poruszania się. Niewątpliwie ciekawa sprawa. No tak, na przykład kwestia hulajnóg elektrycznych, tak, to się dzieje w dużych miastach, mnóstwo firm, nawet te firmy konkurują między sobą, że taką hulajnogę można wypożyczyć, można się przejechać, tak, oczywiście trzeba za nią zapłacić w aplikacji, jest to wygodne, mnóstwo młodych ludzi praktycznie korzysta z tego i coś, co wcześniej, tak ja na przykład byłem dzieckiem, nastolatkiem, to były zwykłe hulajnogi, nie było możliwości, tak, żeby niektórzy konstruowali tam, doczepiali jakieś silniki spalinowe, elektryczne od kosiarki i tak dalej, a to wszystko po prostu było albo śmieszne, albo to po prostu było niedorzeczne i tak dalej, bo tam też kwestia balansu, równowagi, a dzisiaj taka hulajnoga elektryczna, człowiek może się nią przejechać, wiele osób kupuje takie hulajnogi elektryczne i wcale to nie jest też jakiś duży wydatek, no bo to jest tam kwota około chyba 1000 zł, najtańsza taka hulajnoga elektryczna, ktoś sobie tam policzy, że jeździ do pracy, ma blisko, to może mu się nawet tam po prostu ten koszt bardzo szybko zwrócić, tak? No, ale też musi to ładować w domu. Ja nikogo nie zachęcam, tak, tylko mówię ogólnie po prostu swoją opinię na temat tych hulajnóg, bo też trzeba pamiętać, że są bardzo, ale to bardzo niebezpieczne te hulajnogi. One mają konstrukcję praktycznie tutaj w kształcie litery L. Rower ma większe możliwości, jeśli chodzi o obronę, tak? Gdyby dojdzie do wypadku, mamy hamulce, mamy ramę, tak? Nie wywrócimy się na buzię od razu, bo mamy na przykład kierownicę, która w jakiś sposób nas chroni. Natomiast taka hulajnoga przy ewentualnej wywrotce lecimy prost na twarz. Muszę powiedzieć, że sam byłem praktycznie świadkiem takiej sytuacji, gdzie widziałem taką sytuację, rzeczywiście osoba, która korzystała z tego, no skończyła bardzo, ale to bardzo fatalnie, tak? Także po prostu tutaj no wszystko ma swoje plusy, wszystko ma swoje tutaj też minusy. Byłem świadkiem, że pewien mężczyzna właśnie wywrócił się na hulajnodze, już przy końcówce chciał zostawić tą hulajnogę, No i jakoś tak po prostu zahamował przy końcówce, że stracił równowagę, wywrócił się na rękę, miał złamaną praktycznie rękę, złamanie nieotwarte, ale z przemieszczeniem. Strasznie utyskiwał z bólu. Postronne osoby, które stały na przystanku, wezwały karetkę, natomiast rzeczywiście sytuacja po prostu no, nie do pozazdroszczenia. W przypadku rowera też są po prostu kontuzje, problemy, natomiast no nie dzieją się, nie jest aż człowiek aż tak narażony. No ale wszystko ma swoje plusy, wszystko ma swoje minusy. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć!